Lider kontra wicelider P K O B P Ekstraklasy po dwóch kolejkach, czyli Lech Poznań przyjechał do Lubina na mecz z Zagłębiem, a w Lubinie pełny stadion, ponad szesnaście tysięcy kibiców, w tym trzy tysiące z Poznania. W pierwszej połowie świetnie prezentuje się ekipa Waldemara Fornalika, uderzenie zza pola karnego Bartłomieja Kłudki, który w tym sezonie w pierwszej kolejce już strzelił z dystansu przepięknego gola, ale broni Filip Bednarek. To ponownie Miedziowi, Tomasz Pieńko, Pieńko, fenomenalny dribbling, ależ się minimalnie pomylił Tomasz Pieńko i widzimy, że piłka przechodzi jeszcze po palcach Bednarka. Miedziowi nie zwalniają tempa, czterdziesta pierwsza minuta, Makowski zza pola karnego, jest dobitka Dawida Kurminowskiego i Zagłębie Lubin obejmuje prowadzenie w starciu z Lechem Poznań. Nie najlepiej interweniował w tej sytuacji Filip Bednarek, który odbił piłkę przed siebie po strzale Tomasza Makowskiego. No i Dawid Kurminowski zdobywa drugą swoją bramkę w tym sezonie, ale chwilę później Lech może wyrównać. Kristoffer Velde przegrywa jednak pojedynek sam na sam z Szymonem Weirauchem, a więc wciąż Zagłębie jest na prowadzeniu, a zaraz na początku drugiej połowy brutalny faul Radosława Murawskiego na Dawidzie Kurminowskim i po analizie V A R czerwona kartka dla pomocnika Lecha, a więc Kolejorz niemal całą drugą połowę musi grać w dziesiątkę, co próbuje wykorzystać Zagłębie, uderzenie Kacpra Chodyny, broni jednak ten sprytny strzał Bednarek. Lech nie ma zbyt wielu okazji podbramkowych, aż wreszcie kwadrans przed końcem. Dobre dogranie Eliasa Andersona i Ławniczak wybija piłkę na rzut rożny, a po rzucie rożnym mamy wyrównanie. Micha Blažić trafia do siatki, nie najlepsza tym razem interwencja, nie najlepsze wyjście z bramki Weiraucha, błąd też obrońców. No i Micha Blažić daje remis po dośrodkowaniu Joela Pereiry, a w końcówce Słoweniec może być bohaterem Kolejorza, bo ma piłkę meczową, ale tym razem fenomenalnie interweniuje Weirauch, no i kończy się zasłużonym remisem. Zagłębie Lubin, Lech Poznań jeden do jednego. To oznacza, że Lech pozostanie na razie na pierwszym miejscu w tabeli, Zagłębie pozostanie wiceliderem. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.